Kogo witam, kogo goszczę? Da światełko, będziecie super widać.
Już się podświetlam, proszę bardzo.
Dzień dobry. Kogo witam, kogo goszczę?
Dzień dobry, z tej strony Niki Queen.
Mm, piękna, zdolna, skromna. Zadam ci sześć szybkich pytań.
Bardzo.
Pamiętaj, że odpowiadać szybko.
Dobrze.
Jedziemy z pierwszym pytaniem. Fa...
Muszę się skupić, poczekaj.
Dobra, trzy, trzy.
<laughs> Nie wiem, na co się pisze, bo zaraz tutaj się wydadzą jakieś sekrety.
Skupiamy się. Nie, nie, nie. Zaraz ten. Dobra, szybko lecimy.
<laughs> Dobra.
Facet czy kobieta?
Facet.
No, jak szybko odpowiedziała. Noc czy dzień?
Noc. Oczywiście.
Rodzina czy znajomi?
Rodzina.
Kot czy pies?
Pies.
Jedzenie czy seks?
Seks. <laughs>
Ogień czy woda?
Woda.
Jezu, jak szybko odpowiadałaś.
No bo miałam tak szybko odpowiadać.
No tak, ale super, że wiesz, bo innych jak pytałem, to ten.
To ja się skupiłam, wiesz.
Dobra, dobra. I teraz, teraz yy, yy, tak, yy, facet czy kobieta?
Muszę wytłumaczyć wszystkie swoje wybory.
Odpowiadałeś szybko facet.
No wiadomo, bo jestem kobietą, czyli płeć przeciwna mnie interesuje.
No tak, tak, ale tak mi chcia... nur, nurtowało mnie to pytanie, czy coś z kobietami. O, mamy cię! Dobra, idziemy do następnego pytania.
Nie no, co ty? <laughs> Nieprawda, nigdy.
Dobra, jedziemy. Noc czy dzień? Powiedziałaś od razu noc.
Tak, jestem y, stworzona...
No. Do pracy w nocy, funkcjonowania.
Y, nie! <laughs> Tak, do funkcjonowania. Znaczy do pracy, tak.
Nie, ale ja, ale to nie, nie, nie możecie tego, bo ja tak samo odpalasz się, nie?
Ja w ogóle się odpalam w nocy. W dzień ja bym mogła przespać, a w ogóle ja sobie robię siestę w ciągu dnia, a dopiero na noc.
No.
Wiesz, ja koncertuję w nocy, więc ja muszę...
To się skumamy, to się skumamy, to się skumamy.
Ja muszę, ja muszę koncertować, muszę być w pełni, wiesz, o drugiej się odpalam.
O drugiej? Dobra, czekajcie do drugiej w nocy, ja też poczekam.
<laughs> Dobra.
Rodzina czy znajomi? Od razu powiedziałeś rodzina.
No oczywiście, to jest największa...
Kto jest najbardziej z rodziny u ciebie, z kim masz najlepszy kontakt?
Wiesz co, chyba z tatą.
Z tatą?
Mhm.
Mam, e, ta córeczka tatusia się mówi.
Tak, tyle, że wiesz co, my się kochamy mega, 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 ale na odległość.
No.
Bo jak dzwonimy do siebie, to się zawsze kłócimy, ale my się kochamy. Jedno za drugie pozabijało, ale wiesz.
Ty jesteś wodnik.
Tak.
Twój tata?
Baran.
Baran, łobuz. Słuchajcie, ja mam tak samo z mamą.
No. Czy byk? Nie wiem.
O.
Kwiecień.
Tata nie słuchaj.
<laughs> Nie.
Tata nie słuchaj.
dwudziestego siódmego kwietnia masz urodziny.
Yy, baran.
To wiem. Czy byk? Bo to jest na właśnie nigdy nie wiem, jak to.
Dobra, nieważne, coś z drogami.
Tak.
Jedziemy dalej. Kot czy pies? I tu powiedziałaś pies czy kot?
<laughs> Pies.
Pies? Dlaczego pies? Masz psa?
Największy przyjaciel człowieka, oczywiście. Zawsze w moim życiu, od dziecka. Ja nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez zwierzaka. To jest...
No ja tak samo.
A pies największy przyjaciel człowieka. Koty to wredne. Nie lubię.
Dlaczego, tak? Wychodzą własnymi ścieżkami, więc to nie wiadomo.
Tak, ale pies zawsze, wiesz.
Słuchajcie, to było najlepsze pytanie. Zapytałem jedzenie czy seks?
O Boże.
Powiedziała seks. Nieważne, umarłaby z głodu, ale seks musi być.
No a jak wiadomo?
No tak, no tak.
<laughs> Tato, nie oglądaj.
Nie, tata nie oglądaj.
Ja nie robię takich rzeczy.
No nie, ale mówisz jakby, jakby miało coś być, to by był seks.
Tak, jakbym robiła. Tak, tak.
No. Chodzi o seks po ślubie, oczywiście.
Oczywiście.
Ogień czy woda?
Co powiedziałeś?
Powiedziałam woda, ale chyba wolę jednak ogień.
Bo ja, no, ale widzisz, to jest podprogowo. Ja też bym wolał, wolał wodę, ale kocham też ogień.
Ale ja sama... No właśnie.
Ale o czym pomyślałeś? Jak woda, to powiedziałeś szybko, a o ogniu teraz o czym pomyślałeś? O życiu. Twoje życie to ogień.
Mhm. No, dokładnie.
No, jedzie na grubo.
Tu masz rację.
I nie chodzi o poprzednie pytanie o jedzenie i o seks. To nie chodzi o to.
<laughs> Ale zlać też, czasem też kogoś mogę.
Nie chodzi o to. Dobra, słuchajcie, bardzo szybko poszło, bardzo ładnie. E, widzicie, że e, o, profesjonalna, profesjonalną istotką.
Masz do czynienia z profesjonalistką.
I teraz tak, e, powiedz mi, gdzie cię mogą znaleźć ludzie? Na Instagramie.
Na Instagramie mogą mnie znaleźć oczywiście.
I tam jest Niki, y, ale jest podkreśnik.
Ku-, Niki Queen Office, tak, podkreślnik.
Tak, bo ja szukałem Queen i coś dalej.
Queen, tak. I podkreślnik jeszcze raz.
No.
I ofi-, official.
Official, bo myślałem, że jest podkreśnik zajebista jestem.
Jakby to... <laughs> Nie, nie, nie.
Nie, ale koleżanka, słuchajcie, jest mega pozytywna, więc wbijajcie na jej Instagrama.
Jeszcze nie. Tak, oglądajcie teledyski.
Niedługo teledysk będzie, będziemy razem i oglądajcie też poprzednie teledyski.
Tak.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Buziaczki, hej!
Buziaki!